Moje owce słuchają mego głosu, ja znam je, a one idą za mną. Taki refren usłyszeliśmy przed Ewangelią. My jesteśmy owcami Chrystusa, bo każdy z nas po sakramencie Chrztu Świętego jest włączony w wielką rodzinę dzieci Bożych. I dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii zadaje dwa pytania, ale nim do nich dojdziemy, chciałbym po kolei przejść przez tą całą liturgię słowa. Już w księdze proroka Izajasza usłyszeliśmy o tym, że Pan Bóg ześle na swój lud błogosławieństwo. Ale nim to się stanie, muszą takie etapy zaistnieć w Izraelu. Na dom Dawida i na mieszkańców Jeruzalem wyleje ducha łaski przebłagania. Będą patrzeć na tego, którego przebili, i boleć będą nad nim, jak się boleje nad jedynakiem, i płakać będą nad nim, jak się płacze nad pierworodnym. W owym dniu wytryśnie źródło, dostępne dla domu Dawida i dla mieszkańców Jeruzalem na obmycie grzechu i zmazy. Droga siostro i bracie, Bóg Ojciec posłał swojego Syna Jezusa Chrystusa i my jesteśmy też tego świadkami, że ten Jezus został przybity do krzyża, że prawdziwie umarł, że został złożony do grobu. Ale to nie wszystko, bo jesteśmy tutaj dlatego, że On trzeciego dnia zmartwychwstał, aby żyć, aby też nam pokazać tą drogę, jak iść do nieba. W refrenie psalmu śpiewaliśmy: Ciebie, mój Boże, pragnie moja dusza. I to jest prawda, droga siostro i bracie, że pragniemy Boga całą swoją duszą, całym swoim jestestwem, tym, kim jesteśmy. Bo myślę, że każdy z tu obecnych chce żyć. A nasze życie nie trwa tylko tutaj ileś naści, ileś dziesiąt lat na ziemi, ale jest wieczne. I potrzeba jest, żebyśmy się dobrze do tego życia wiecznego przygotowali. Dlatego też dzisiaj, jak wspomniałem na samym początku, Jezus zadaje dwa podobnie brzmiące pytania. Pierwsze z nich jest takie. Za kogo uważają mnie tłumy? Kim jestem dla tłumów? Jezus się pyta swoich uczniów. I tu podają odpowiedzi. Za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał.
I we współczesnym świecie mamy takie osoby, które nie wierzą w Chrystusa, które czasami, jeśli już zaakceptują, że w ogóle taka osoba jak Jezus Chrystus istniał, no to mówią, że to tylko jakiś tam zwykły człowiek był. Ale Chrystus zadaje dzisiaj też drugie pytanie swoim uczniom. Zapytał ich, a wy za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział, za Mesjasza Bożego. Droga siostro i bracie, Izraelici ponad dwa tysiące lat czekali na Mesjasza, na tego, który wyzwoli ich naród, na tego, którego przebodli, któremu włócznią przebili bok i z tego boku wypłynęła krew i woda. I zobaczcie, gdy Piotr wyznał wiarę, że Chrystus jest Mesjaszem Bożym, to dziwna reakcja Pana Jezusa. Posłuchajcie. Wtedy surowo im przykazał i napomniał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. Trochę nielogiczne, ale dlaczego to zrobił Jezus, gdy jeszcze był z apostołami? I dodał, Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Uczniowie usłyszeli tą pierwszą zapowiedź tego, co z Jezusem się stanie. Jezus chciał przez te słowa, żeby oni nie mówili o tym, że jest Mesjaszem, żeby inni ludzie doświadczyli przez Jego nauczanie tego, że On jest zapowiedzianym Mesjaszem. Jest tym, który daje pokój, jest tym, który daje życie. Bo doskonale wiemy, gdy już Jezus po swoim zmartwychwstaniu przed wniebowstąpieniem kazał uczniom: idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I dzisiaj w drugim czytaniu z, pierwszego, z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów tak usłyszeliśmy. Wszyscy przez wiarę jesteście synami Bożymi w Chrystusie Jezusie, bo wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa. Droga siostro i bracie, myślę, że wszyscy tu obecni jesteśmy ochrzczeni, a więc jesteśmy tą wielką rodziną dzieci Bożych i przyoblekliśmy się w Chrystusa. I potrzeba nam, abyśmy byli świadkami Jego zmartwychwstania. Jak Jezus dzisiaj w Ewangelii powiedział, jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa.
Ciężko jest czasami wyrzec się siebie, iść wbrew sobie. Dlaczego? No bo ze sobą jesteśmy dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu i cały rok. A bycie świadkiem Jezusa Chrystusa czasami wymaga od nas tego, żebyśmy zmienili nasze życie, abyśmy się nawracali. I ten proces nawracania trwa niestety albo istety przez całe nasze życie tutaj na ziemi. Bo przez te lata, które są nam tutaj dane, mamy możliwość zawsze wracania do Chrystusa, aby później właśnie, właśnie, właśnie razem z Nim żyć na wieki. I jeszcze raz postawię to pytanie sobie i wam. A wy za kogo mnie uważacie? Kim dla mnie jest Chrystus? Na to pytanie każdego dnia musimy sobie na nowo odpowiadać. Amen.